Dzień dobry Państwu, chciałem Wam zaprezentować najnowsze święto, jest to hicior w tym roku. Mianowicie jest to święto jedzenia kiełbasy. Zapraszam do przechodniów. Przepraszam, co pan robi?
Szykuję się do bardzo trudnego wyczynu kaskaderskiego, jakim jest jedzenie kiełbasy. Oto tą kiełbasę postaram się zjeść w ciągu 2 minut. Jest to bardzo duże wyzwanie, ponieważ taka kiełbasa zajmuje dużo czasu jedzenia.
Z czego jest zrobiona ta kiełbasa?
Ta kiełbasa jest zrobiona z kiełbasy. <laughs> Znaczy kiełbasa kiełbasiana. O, widzi pan? Tutaj jest taka gulka, nie? Można ją sobie do nosa wsadzić i dobrze leży. I tak, tutaj jest takie nadcięcie, no nie? Żeby wiadomo było od czego zacząć, nie? Od której strony, proszę państwa, jak leży, proszę. O, o, nie? Ładnie, nie? No.
Jaki smak ma ta kiełbasa?
Ta kiełbasa jest taka kiełbasiana. Trochę wieprzowa.
Przepraszam pana. Tutaj już kolega wygłosił, co sądzi o kiełbasie. Co pan konsumuje?
Konsumuję, kurwa, tylko spierdalam, nie widzisz, kurwa? Z roboty wyszedłem, nie?
Jak smakuje panu kiełbasa?
Zajebista jest.
Skąd pan dorwał tą kiełbasę? Czy to jest z grubej kiszki, czy z cienkiej? Surowa, czy <laughs> pieczona?
To jest, proszę pana, z ptaszka.
Z czyjego?
Nie wiem właśnie.
Jest taki publiczny mikrofon tutaj.
Ale pisało na opakowaniu kiełbasa z ptaszka.
Dobrze. Dobrze, jeszcze przejdę na chwilę do kolegi. Jak panu idzie jedzenie?
Bardzo dobrze.
Panie! Upierdoliłeś mi mikrofon! No także widzimy tu święto zajebiste, święto jedzenia kiełbasy. To jest Kiełbasa Fest, tak jak mamy Oktoberfest. Z Londynu, Mariusz Max Kolonko.